Zadanie pierwsze. Wartość wyrażenia jest równa. No to podstawiamy. Mamy x kwadrat odjąć y kwadrat. Czyli co? Będzie 2 odjąć pierwiastek z 2 do drugiej. Odjąć 2 plus pierwiastek z 2 do drugiej. I w sumie można by było to wymnażać. Tu jest minus, więc trzeba by było na to uważać. Ale my zrobimy to troszkę inaczej. Będziemy mieć x odjąć y. Tu skorzystamy ze wzoru skróconego mnożenia i zrobimy to w ten sposób. To będzie dokładnie to samo. I teraz podstawiamy. No to x to jest akurat lajcik. Tutaj w tym pierwszym nawiasie trzeba uważać, bo odejmujemy całego y, czyli będzie odjąć 2 i odjąć pierwiastek z 2. No i z drugim nie ma kłopotu, bo to jest 2 odjąć pierwiastek z 2 plus 2 plus pierwiastek z 2. A się normalnie napisałem tej. <laughs> Co my tu mamy? To się tu redukuje. Z tym mamy minus 2 pierwiastki z 2 razy ten nawias. Co mamy w tym nawiasie? Tu się redukują te pierwiastki, czyli wychodzi, że to jest razy 4. Czyli wychodzi na to, że mamy minus 8 pierwiastków z 2. I to jest odpowiedź C.